Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away.
Siema, drodzy widzowie, witam was bardzo i to bardzo serdecznie. Dzisiaj, drodzy widzowie, specjał na 101 subskrybentów, drodzy widzowie. Jest dzisiaj specjał na 101 subów, czyli dziękuję wam, drodzy widzowie, za 101 subskrypcji na tym kanale, więc, drodzy widzowie, dziękuję wam z całego serca za 101 subów. Kanał ma już 102 subskrypcje, więc, drodzy widzowie, może jeszcze uda się wbić, drodzy widzowie. Mam taką nadzieję, że uda się wbić 1000 subów, albo i nawet więcej, ale kto to wie, drodzy widzowie, co się wydarzy. Drodzy widzowie, chcę wam poruszyć teraz <clears throat> temat w tym odcinku. Co pomaga robić wam? Wiecie, że jest taka aplikacja, można powiedzieć taka aplikacja, takie coś, co ułatwia wam robić pracę domową albo inne. Chodzi tutaj właśnie o chat GPT, który ja... No i nie zdziwcie się, dlaczego są takie miniaturki, ale, drodzy widzowie, wiecie, o jakie miniaturki chodzi, bo ta właśnie miniaturka jest na odcinku, drodzy widzowie, tym, ale w czym mi pomaga ChatGPT? ChatGPT może wam nie tylko ułatwić pracę, oczywiście robienie pracy domowej, czy jakoś tak. Jeśli macie problemy, drodzy widzowie, naprawdę to nie jest sponsoracja, ok? Nie jest sponsorem dzisiejszego odcinka, ChatGPT nie jest sponsorem dzisiejszego odcinka, ale chcę wam wspomnieć o czacie GPT, który mi pomaga w tworzeniu miniaturek na odcinki, więc jestem wdzięczny tej aplikacji za to, że mi pomaga robić miniaturki. Ale drodzy widzowie, no dziękuję wam za 101 subów przekroczone. Ale drodzy widzowie, pamiętajcie, że jeśli macie problem i czegoś nie rozumiecie, to normalnie polecam wam, z mojego serca polecam wam ChatGPT, bo może wam naprawdę pomóc w różnych tam filmach. A ja chciałbym, drodzy widzowie, pozdrowić trzy osoby. Wiem, że nie powinienem to robić, ale nie, dobra. Pozdrawiam Agromaniacytv, pozdrawiam Suchego, thepomorskieteam, Łysy Opór i Arecki. Chłopaki, pozdrowienia dla was.
No i co? Dziękuję, drodzy widzowie, za ten dzisiejszy piękny odcinek. No i co? Ja się z wami, drodzy widzowie, żegnam i witam i jeszcze wam powiem, że życzę wam miłego weekendu. Oczywiście w sobotę, jutro pojawi się jakiś odcinek, ale jeszcze nie wiem jaki. Ale życzę wam, drodzy widzowie, miłego weekendu, miłego dnia. Do zobaczenia, drodzy widzowie. Pamiętajcie o czacie GPT, który może wam ułatwić praktycznie wszystko. Mi ułatwia chat GPT tworzeniu miniaturek, właśnie tak jak widzicie ją teraz, więc drodzy widzowie, na razie mam nadzieję, że będzie was jeszcze więcej, więc na razie, drodzy widzowie, to tyle. Nara!